Easy go.
Co się stało z youtuberem Adamiozo01? Ostatni film przesłał aż 4 miesiące temu. Myślałem, że przesyłając ten film powrócił, jednak bardzo się myliłem. Dzięki likom od moich kolegów dowiedziałem się, że nie przesyłał filmów, bo ma dziewczynę. Gratulacje Adamiozo, cieszę się twoim szczęściem. Ale dobra. Tak wygląda dziewczyna Adamioza. Bardzo mu zazdroszczę. Czy to znaczy, że ona nam zabrała naszego ulubionego youtubera? Cóż, jeśli tak, to muszę ci coś powiedzieć. Dziewczyno Adamioza, jeśli to słuchasz. Bardzo ładnie cię proszę o oddanie nam Adamioza. Wracając, zastanówmy się. Przecież Adamiozo01 nie może mieć dziewczyny, bo grał w League of Legends. A teraz podam moje argumenty, dlaczego Adamiozo01 nie może mieć dziewczyny. Napisz tutaj scenariusz. Co? Jaki debil to kurwa napisał? Kto to mi to dał, wyjebani idioci?
Pan to przecież napisał.
Co? Że ja napisałem? Zwalniam cię, ty głupia szmato, idź się jebać, mam nadzieję, że cała rodzina ci zdechnie, kurwa umrze na raka.
F dla sadzonki.
Jakie kurwa F dla sadzonki? Zwalniam cię, pizdo. Dobra, wracając do teorii, popatrzmy na filmy, które ostatnio wstawił. Co? 110 wyświetleń? Co on tam robił, że tyle osób to zobaczyło?
Tują wódkę, nadal najlepiej w głowie siedzą klasy siódme, ósme i boli dupa.
Co to jest? Typ sobie śpiewa i ma więcej wyświetleń ode mnie. Przecież ja mogę zrobić lepszą reakcję. Ja jestem Fagata sexy cipka spod Konina, aha dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać, aha jak nie masz 6 zer na koncie, nawet nie podbijaj,
Dziś loty private jetem, kiedyś Luksus to był finał.
Czekaj. To chyba nie jest giber.
Kiedyś było to marzenie.
Dobra, i tak to było lepsze niż tamto, fajna muzyka, którego Adamiozo reagował. Okej, ale teraz teoria. Zauważyłem, że Adamiozo wrzucił bardzo podejrzanego posta. Sami zobaczcie. Napisał, hejo widzowie. Dzisiaj troszkę poważniejszy post. Rodzinie mojej przyjaciółki dom się spalił, bardzo im współczuję. Z tego co wiem, to tylko jedna osoba ma oparzenia. O nie. Ale wszyscy przeżyli na szczęście. Niestety spaliło się wszystko i nie mają nic. To naprawdę smutne, bardzo im współczuję. Byłbym bardzo wdzięczny, jakbyście wsparli zbiórkę albo chociaż rozesłali ją dalej. Link do zbiórki: https://zrzutka.pl/k9tnhw?utm_medium=. Nie wydaje wam się to dziwne? Tak dziwne jak dziwne są.
Kurpony z KFC robią wrażenie.
Okej. Wróćmy do teorii. Znalazłem w głębiach internetu pewną rozmowę. A z kim, pewnie chcecie wiedzieć? Z Daddymiozem 01 oczywiście, moje kochane znaczy no pokazuje rozmowę. To jest rozmowa z tą niby dziewczyną. Czyż nie szokujące? Ale czekaj, jak zeskrolowałem niżej na jego postach, bo mi się wcześniej nie chciało, to zobaczyłem to. No i po chuj ja kurwa pisałem ten skrypt, tu jest wszystko. A no dobra. No dobra, na tym poście widać, jak Adamiozo mówi, że jest zajęty szkołą, związkiem i przyjaciółmi, ale śmieszny żart hahaha. O czekaj, wiadomość mi przyszła. Od Adamioza? Wow, jest aktywny? No to sprawdzam. Jak widać, Adamiozo mi napisał, że był we mnie zakochany przez 3 lata. Czekaj, co to zaczyna lecieć.
Ja jestem fagata, sexy cipka spod konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypina.
Przepraszam widzowie, coś mi się włączyło. O, teraz lepiej. No okej, mówiłem o tym, jak Adamiozo wysłał taką wiadomość. W skrócie, on pisze, jak był we mnie zakochany przez 3 lata, ale teraz już nie jest, bo znalazł sobie dziewczynę. Czy to nie szokujące? To kolejny dowód, że Adamiozo ma dziewczynę, o której już wspomniałem wcześniej. Adamiozo, jeśli tego słuchasz, to szkoda, że już mnie nie kochasz, mój misiaczku, ale przynajmniej robisz mi content. Kolejna rzecz, o której chcę wspomnieć, to, jak zjechałem jeszcze niżej na jego postach w społeczności, zobaczyłem to. Najpierw chciałbym mu pogratulować za wbicie 200 subów, ale nie o tym chciałem powiedzieć. Widzicie to, co ja widzę? W poście napisał, jak zaczyna pracę nad specjałem. Jednak jak wejdziecie na jego kanał, ów specjału nie ma. Jest to dla mnie bardzo podejrzane. Podczas specjału możliwe, że Adamiozo spotkał się ze swoją dziewczyną, a ta zrobiła mu coś niedobrego. Możliwe, że go poprosiła o niewstawianie filmów. Ale pewnie myślicie, że to niemożliwe, przecież kolejny film, ten z reakcją do JB, został opublikowany po wrzuceniu posta o specjale na 200 subów. Tak, ale film mógł być po prostu wystawiony wcześniej, zaplanowany na późniejszą datę. Ta jego dziewka mogła coś mu zrobić. Podejrzewam, że jego dziewczyna kazała mu wstawiać tylko posty, ale nie filmy. Nawet ten komentarz wystawiony na zwiastunie, czyż nie wygląda podejrzanie? Ta jego dziewczyna chce z nim dobrze spędzić czas, a nie na YouTubie. Ale my wiemy, jak jest naprawdę. A więc podsumowując, powodem, dlaczego Adamiozo 01 zniknął, jest jakaś bardzo miła młoda kobieta.